Iza, powiedz mi, co się wydarzyło? Ja zaprosiłam Latex Coach, a przyszła L X Coach. O co chodzi?
L X Coach, dawna Latex Coach, po prostu ewolucja.
Mhm.
Jak wiesz, jak widzowie wiedzą, przez ostatnie dziesięć lat bardzo nad sobą pracuję jako coach, studiuję, ale też y, ja jestem takim molem książkowym. Non stop czytam książki z zakresu psychologii, rozwoju osobistego, motywacji, biografię. I im więcej tego czytam, ale też im więcej rozmawiam z ludźmi, nie tylko podczas sesji coachingowych, ale również podczas spotkań z młodzieżą, a tego mam dość sporo, zmieniłam się. Coś we mnie umarło i zderzyłam się z taką wewnętrzną ścianą. Nie wiedziałam, kurczę, coś się stało, że ja stoję w miejscu i nie wiem co. I byłam w piątek, dwudziestego pierwszego to było, na forum młodych przedsiębiorców w Gdańsku.
Mhm.
Spotkałam tam naprawdę bardzo fajną młodzież, nauczycieli, przedsiębiorców. Też tam miałam tak zwany power speech na sam koniec, w lateksie byłam. Ale coś mi nie pasowało wewnętrznie i po prostu zaczęłam się też pytać, co oni cenią we mnie najbardziej. I dostałam odpowiedź, pani autentyczność.